Dzień dobry, witam wszystkich na moim kanale, ja nazywam się Radek, a dzisiaj gramy sobie w grę, która nazywa się Tinyfolks, gdzie będziemy takimi właśnie malutkimi ziomeczkami sobie zarządzać i prowadzić ich do zwycięstwa w fantastycznej przygodzie, przynajmniej mam taką nadzieję. Rozpoczynamy sobie jak standardowo, to zawsze bywa u mnie na kanale w ciemno, więc nie wiem, co mnie czeka. Mam nadzieję, że czekają mnie i was na pewno przyjemne sytuacje, przyjemne momenty w tej gierce i zachęcam was też, bo na pewno będzie mi przyjemnie wtedy, kiedy zasubskrybujecie kanał. Ale dobrze, wysubskrybujecie, ja przechodzę już do gry, rozpoczynamy nową grę, musimy wybrać imię dla króla, no to nazwiemy się Stea, no bo co? W końcu taki mamy kanał. Normal czy easy? <laughs> Bez czasowego limitu, ale bez achievementów. Nie no, zaczniemy sobie na normalnym poziomie trudności, cokolwiek to może oznaczać, na pewno nie na trudnym, bo jak wiecie, ja jestem słabym graczem, więc sobie nie poradzę. To wszystko zaczęło się dawno temu. Nasz świat był spokojny, właściwie nasz teren. Ale wtedy kosmiczna moc nas zinwajdowała, zaatakowała. Przez 45 dni <laughs> konkretnie, wcale nie odnosi się to w żadnym wypadku do poziomu trudności. Mroczne istoty atakowały nasz świat. Nadzieja powolutku wygasała, aż w końcu potężny artefakt został odkryty. Korona, która doprowadziła do króla. Potęga zła została pokonana, a zwykli ludzie po prostu się cieszyli z tego tytułu, no bo co mieli innego <laughs> robić tak na zdrowy rozum. Jednakże zło wciąż pozostało w tym świecie. To są nasze małe ludki, zobaczcie, jakie one są piękne, pikselowe i w ogóle takie małe, białe cholerniki jedne. Wasza wysokość, szybko, trzeba się schronić. Jesteśmy atako... I został zjedzony przez Cthulhu. To totalnie był Cthulhu. Potem jakiś ziomek na rejwie przyszedł po prostu. Patrzcie, jak ma ręce rozłożone, już się dobrze bawi. Cóż, cóż, cóż. Tylko dwa małe ziomki, żeby ochronić taki potężny artefakt. Jakież to urocze. Nigdy nie otrzymasz żadnej rzeczy ode mnie, ty przebrzydła kreaturo. W takim razie wezmę koronę z twojej martwej czachy. Strażnicy, zabijcie go! <laughs> Mamy całego jednego strażnika. On się nazywa James swoją drogą i jest wojownikiem. Jamesie, masz nóż, masz jerkin, czyli jakąś taką skórzaną zbrojkę. Co ty tu możesz zrobić? Możesz zaatakować za 5 damage'u i to chyba wszystko, co możesz zrobić na razie. Czy ja mogę tutaj coś wybrać? Nie. Chyba po prostu mogę to kliknąć. Tak, to jest chyba na razie jeszcze tutorial. On to jest zły czarnoksiężnik i ma 200 hapeków. 5 mu za wiele nie zrobi. On nam zadał 30 obrażeń, to ja myślę, że to może być problem. Czy nasz król zginie już na samym początku? Co my tu możemy zrobić? Możemy się leczyć za 30 HP. Możemy zwiększyć nasz atak. Możemy też smajtnąć kogoś. Smajtnijmy w takim wypadku naszego przeciwnika za płomienie zadające 2 punkty obrażeń. Coś czuję, że to będzie lekki problem. No dobra, teraz możemy wybierać też inne rzeczy. Myślę, że tutaj zrobimy Warcry. Niech mamy więcej ataku na najbliższą turę. I tak coś nie czuję, że nam się tutaj uda. Mroczny tentakl zadał 150 punktów obrażeń Jamesowi i nas zabił.
Świetny początek gry, muszę przyznać. Nasz król został pokonany. Dobry początek. Siły zła zabrały sobie w swoją posiadanie koronę. Cała fala zła i perwersji wprawiła tereny w trzęsienie. Jak w czasie, kiedy moc korony była niszczona i pogarszana, jak to powiedzieć, zgarszana chyba, zgorszana? Zgorszyć? No koruptowana była po prostu, to nasz król zniknął, czyli ja tak naprawdę, hello. Jak piaski kosmicznego czasu zaczęły się przesuwać, w 45 dni nasz świat ma być właśnie zniszczony. Ale daleko od korony król przetrwał jednak. Po dniu wędrowania w absolutnej deprawacji zobaczył on miasto, w którym pokój wciąż jeszcze egzystował. Proszę bardzo, to jest to miasto. Mamy 150 golda, jakimś cudem uratowało się przy nas. Mamy jednego folka i to jest właśnie nasz król, który nie ma nic przy sobie, tak w sumie naprawdę. Możemy zrekrutować też nowych ludzików, na przykład Flinta, który jest sobie zwykłym farmerem, łazi sobie na pole codziennie, hoduje sobie marchew i rzodkiew, a tutaj nagle przychodzi król i mówi, idziesz ze mną i to za darmo. Proszę bardzo. I Clint teraz no jest tutaj właśnie w naszym, można powiedzieć, posiadaniu trochę. Nie mówię, że to niewolnictwo, ale 80 HP, 50 energii. Ma jakieś tam ataki, ma nawet jakieś leczonko. Flint jest całkiem ogarniętym ziomeczkiem, nie ma co tutaj narzekać na Flinta. Dobra, mamy jakieś inne możliwości. Możemy trenować na przykład, możemy wybrać jakiegoś ziomka. I myślę, że wybierzemy Flinta, bo nas nie wytrenujemy, bo nas nie stać. Proszę bardzo, Flinta zamienimy w wojownika za 100 golda. No to mi się podoba, to się jutro skończy ten trening, co prawda. Limit miasta. Co nam limit miasta pozwoli? No, musimy wybrać folksów. No, mamy tylko króla, tylko siebie mamy. Co ja muszę tego przerzucić? Okej, to jest nasz zespół, że tak powiem. I idziemy na eksplorację. Ale z samym królem, że tak powiem, to tak nie... No tak, Flint trenuje, nie? Flint jest zwykłym chłopem, on tak po prostu nie pójdzie w świat. On musi porzucić swoje farmerskie nawyki i przywdziać nowe szaty wojownika. Bardzo łatwe, bardzo mi się to podoba. Ten wróżkowy las, będą w nim pewnie wróżki, albo szczury, jak się okazuje. I małe slajmy. Świetnie, one są silne, mają 5 HP-ków, to nie jest tak strasznie. Próbujemy go pokonać w takim wypadku. Zwykłym atakiem, czy mamy jakiś atak, który robi... Nie, mamy po prostu zwykły atak za 5. Okej, Rad jest pokonany, dostajemy kaskę z tego tytułu. On nam rzucił jakiś sticky goo, które nam zmniejszyło armor, ale to nie ma znaczenia wielkiego, ponieważ on już nie żyje, więc nam krzywdy nie zrobi. Dwa korzenie znaleźliśmy przy okazji. Ten armor pozostał na nas. Mniej mi się to podoba. Co my tu mamy? A folksów naszych, a tutaj? A po prostu menu. Okej, myślałem, że jakieś ciekawostki się tu pojawią. Nie wiem, czy jest sens burnować kogokolwiek, ale wiem, że chyba w pierwszej kolejności pozbędziemy się slime'ów. Więc proszę bardzo, pierwszy jest pokonany, tam dwóch przeciwników jeszcze jest. No i nam krzywdę, nam defensywę cały czas, że tak powiem, pogarszają. Ona powolutku też opada co turę, co ciekawe. Co mi się bardzo podoba, bo to znaczy, że po tej turze powinienem być już w pełni zadowolony z życia. 7 HP-ków utraciliśmy. Ta żaba ma dużo, dużo punktów życia, bo 15 aż. Możemy ją podpalić.
Ale nie, wiecie co, podpalić to my mogliśmy na początku. Dopiero teraz zauważyłem, że podpalenie targetuje aż 3 osoby, zwróćcie uwagę. Tutaj jest liczba targetów zawsze pokazana. Więc no mogliśmy to może i zrobić lepiej. Trudno, ona ma cały czas tą defensywę i cały czas sobie tej defensywy dodaje. Co mi się bardzo nie podoba, bo coraz trudniej jest ją zranić. Oj Jezu, plus 4 defensywy. Wiecie co, ja ją jednak podpalę, może płomienie zrobią jej więcej krzywdy niż po prostu tarcza. Ona nas ugryzła za 5. Tak, płomienie zdecydowanie były lepszym pomysłem niż po prostu bicie po mordzie. To fakt. No jestem królem, który dopiero się uczy tak naprawdę. No idę na kolejną walkę i będziemy walczyć z bossem. No, będę chciał... Czy bossem jest drzewo? Hej, przypomina mi się od razu ten Eiyuden Chronicles, tam też było tak dokładnie tak wyglądające drzewo zresztą. Bardzo podobny design miało. Okej, jak to jest drzewo, to ja je muszę podpalić. Jest bardzo słabe zresztą na płonięcie, więc zobaczmy, ile to jest zada obrażeń. O Jesus! To był bardzo... Ja płoń! Płoń po prostu, spalimy. Cały ten las podpalę, żeby tylko przeżyć. Proszę bardzo, End spłonął. Dobrze wiedzieć, że on był podatny na to. Znaczy, to można się było domyślić. To było drzewo jednak, tak? Jakby no, na litość boską. No nic, wygraliśmy pojedynek. Takie właśnie bounty zdobyliśmy. Wracamy do miasta. Pewnie będziemy mogli te rzeczy na coś przekuć. Flint stał się wojownikiem. Mamy jeszcze 43 dni do końca świata. Pamiętajmy o tym. Mamy naszego Folksa tutaj. Proszę bardzo, to już jest Flint, on jest dostępny. Możemy go wygnać, jeśli byśmy chcieli, ale to może nie być dobrym pomysłem. Co ciekawe, możemy tutaj zrobić też inne rzeczy i chyba możemy też trenować naszego króla, bo mamy dużo golda w sumie. Ale ja bym chyba chciał zrekrutować nowego folka. Dan! Dan, słuchaj. Słuchaj, jesteś z nami teraz. I powiem ci więcej, Dan, idziesz od razu trenować. Nie ma co ukrywać, Dan, że o, nie możemy trenować, jak jesteśmy ranni. Ciekawe. Dan, słuchaj, będziesz warriorem też. Nie ma co tutaj ukrywać. Trenuj, chłopaku, trenuj. A my zobaczymy, co możemy tu zrobić innego. Mamy budynek Magikarium, świątynia, obóz i slumsy. Myślę, że świątynia na przykład do wybudowania 600 golda. Kurde, ale ona pozwala nam trenować ludzi w wierze, a to nam pozwala trenować ludzi w magii z kolei. Chyba zrobimy to. Niech to się buduje. To dopiero jutro będzie gotowe. Mamy jeszcze 110 golda. Jako że mamy 110 golda, czy możemy coś zrobić ciekawego? Na przykład, nie wiem, stworzyć mu lepszą broń. O, proszę bardzo, możemy kupić mu lepszą broń. Co prawda to dopiero jutro będzie. Czy w takim wypadku nie mam człowieka, którego mogę wysłać do walki? Bo nie mam żadnych folków chyba już, co nie? Town limit, zobaczmy. Mogę kogokolwiek wybrać? Chyba nie mogę. Wszyscy coś robią. A jak mogę tutaj Puszona wrzucić? I go mieć ze sobą? Kurde, no. Nie mam żadnej populacji. A mogę króla uleczyć? Gdybym mógł króla uleczyć, to mógłbym przynajmniej króla znowu wysłać. Czy jestem jakoś w stanie to zrobić? Za 2 dni, bo jest ranny, będzie dostępny. Uj, uj, to poczekamy do jutra dopiero. No to mogę iść się przespać w sumie. Pójdę się przespać. Straciliśmy jeden dzień. Dan został warriorem. Flint ma teraz daggera. Magikarium zostało ulepszone do pierwszego poziomu. I sklep jest w limicie miastowym teraz. Czy ja mogę jeszcze kogoś zrekrutować? No, mam pełne miasto w sumie.
Nie mam też golda, żeby cokolwiek robić. Czy jestem w stanie kogoś magicznie trenować? 300 golda, 300 golda, no i ja jestem ranny oczywiście. Okej, czyli nie jestem w stanie w sumie zrobić nic konkretnego, po prostu muszę iść na wyprawę. Mam sklep dostępny, nie mam kasy oczywiście na nic. No ale będę mógł sobie teraz wybrać folków. Mogę Flinta i Dana, oni są w miarę do siebie podobni, jeden ma lepszą broń, może nam się przydadzą, mamy jakieś itemy, no mamy ten potion. No nie wiem, czy jest sens brać więcej. Myślę, że te potiony muszą im wystarczyć. Ten jeden potion, niech się nim podzielą w jakiś sposób. Dobra, to pokonaliśmy, tylko to jest pytanie, ja muszę iść do któregoś z tych, tak? Nie mogę pójść tutaj? Mogę pójść tutaj. Easy, medium, easy. Myślę, że Flint z Danem sobie poradzą na easy, nie? Cholera wie, to jest Dolina Goblinów, jest ich tutaj trochę. Cholerka jasna. Ale 10 damage'u pierwszemu i drugiemu przeciwnikowi zadaje ten atak, a ten zadaje 20. Myślę, że jeden mógłby zaatakować za 20. To myślę, że byłoby spoko, proszę bardzo. A drugi... O, okej. Teraz kolejny atakuje. Ja myślałem, że ja będę od razu. Najwyraźniej to jest tak na przemian trochę jednak. 12 pierwszemu i dalej kolejnemu. No dobra, to zrobimy to, żeby pozbyć się ich dwóch. Proszę bardzo. Na razie jest okej. Oni tu oczywiście teraz oberwą trochę, no bo muszą. Ale oni są słabi po piątce. Po piątce to my możemy ich pobić, że tak powiem. Tak, i to jest na przemian, co ciekawe. Myślałem, że to jest jakiś po prostu turn order, ale nie. Wychodzi na to, że to faktycznie są po kolei. Znaleźliśmy sznurek przy nich, ciekawe. O, Jesus, a to co jest? To jest cyklop, ma 50 HP. Myślę, że zwiększymy sobie atak najpierw. Niech się wszyscy ucieszą. On nam za 10 HP wszystkim walnął. Czy coś o nim możemy wiedzieć więcej? Nie, wiemy tylko, że to jest cyklop. Nie wiemy, ile robi. Tak naprawdę. Możemy strajknąć za 27 punktów obrażeń i myślę, że to właśnie zrobimy. Jest połowa życia ponad i myślę, że też 25 z kolei tutaj zaatakujemy, więc cyklop jest już pokonany. Mamy mało tych zasobów, więc ta kolejna walka, która będzie bossem, będzie pewnie problematyczna. No ale zobaczmy, co tu się dzieje? Co to za goblini król? Czy orczy? Nie, to jest faktycznie goblini król. Jest jeden, ma 60 HP, jest słaby na krwawienie. No problem jest taki, że nie bardzo mamy jak krwawienie mu zadać. Dobra, myślę, że po prostu zrobimy 20 obrażeń. Dopóki możemy to jeszcze robić. O, za 10 to nie jest najgorzej. 22. On tutaj trochę ucierpi. Jeszcze potrafi ze swojej tej różdżki, że tak powiem, atakować. Skurczybyk. 20, pokonujemy goblina. Dużo straciliśmy tej energii, ale to chyba nie jest problem, nie? Dużo kasy też zyskaliśmy. Akurat bardzo fajnie. I nawet dostaliśmy różaniec i jeszcze plecak. Interesujące to wszystko jest. Jesteśmy my zdrowi. Świetnie. Tylko co teraz? Tylko jeden z nas jest dostępny do walki tak naprawdę. Jest to król oczywiście. Możemy zupgrade'ować tawerny.
Zwiększy się populacja wtedy o 1. 1200 golda aż. Zaupgrade'ujemy tą tawernę. Wiecie co? Jutro będzie gotowa. I teraz tak, pytanie brzmi. Trening magiczny. No moglibyśmy... A, nie mamy kasy. Dobra, tyle było z treningu magicznego. Czy jesteśmy w stanie komuś ulepszyć broń? Flynn 75 golda, Dan... Myślę, że Danowi ulepszymy. 60 golda jeszcze nam pozostanie na działania. Meta training. Gdybyśmy króla chcieli wysłać na trening, to to jest 300 golda, więc bardzo, bardzo dużo jak na nasze możliwości. Artefakty. Mamy artefakty, to ciekawe. O, mamy tak, plus 2 defensywy, plus 20 max HP, albo plus 10 golda. Ja myślę, że na razie weźmiemy sobie ten backpack. Czy możemy innym naszym postaciom coś dać? Możemy, więc skoro mamy okazję, to po prostu dajmy, rozdajmy te rzeczy. Niech każdy się trochę czuje lepiej z możliwościami. Mamy też komponenty. Co ciekawe, tylko tak, to są komponenty, które możemy, rozumiem, sprzedać, ale nie musimy, możemy je trzymać. Plus 10 drewna. Ciekawe, ciekawe, czy te komponenty nam się przydadzą gdzieś później. No nic, idziemy do town limitu. Przedmioty, no mamy potion, ale nie potrzebujemy się chyba leczyć w tym momencie. Weźmiemy sobie króla, niech król pójdzie do akcji. Tylko czy król jest tak naprawdę w stanie sam sobie poradzić? No on jest silny w sumie. Spróbujmy poeksplorować trochę. Mamy oczywiście, tam się udało przejść. Tu jest medium już, tutaj też jest medium. Nie, myślę, że pójdziemy jeszcze raz do doliny. Nie gobliny, tylko... Znaczy gobliny tam są, ale to jest dolina. Boże święty, trudno się czasami mówi. Burn, jeden atak. Kurde, to mógł być nie najlepszy pomysł, żeby wysłać króla tutaj. Spróbujmy podpalić kolesia. On będzie płonął, a on zadaje 20 punktów obrażeń, Chryste Panie. On jest potężnym kolesiem. To mógł być bardzo zły pomysł, żeby się tu wybrać. Za 5 to my mu za dużo nie zrobimy. Tyle, że on płonie jeszcze. On już nam połowę życia zabrał. To się źle skończy dla nas. Dla jego królewskiej mości zwłaszcza. Niech on płonie znowu. O nie, nie, my się musimy ewakuować zaraz. Mogę użyć potiona, ale przecież my dalej nic nie zrobimy. Tak naprawdę. Dobra, podpalmy go jeszcze raz. Niech on sobie płonie. O nie, nie, to jest ucieczka. To jest totalnie ucieczka. To był bardzo zły pomysł, tak? Uciekamy. Wracamy do miasta. Dan ma oczywiście teraz dagger. Tawerna jest na drugim poziomie. Możemy dodatkowego Folksa zrekrutować. Myślę, że to jest jedyne wyjście z tej sytuacji, bo nasz król jest na razie niespecjalnie podatny na pomoc. O, możemy szybciej wyleczyć ziomeczków. No tak, Flint tutaj, kurde, nie ma co ukrywać, że potrzebujemy tej pomocy medycznej. Myślę, że kurde, zatrudnimy Flinta jeszcze tutaj do odpoczynku. My natomiast tak, musimy kogoś zrekrutować, więc zobaczmy, jakie mamy możliwości. Mamy Warrior 150 Golda. Jakbyśmy sprzedali któryś z komponentów, To chyba teraz już nas stać. A 150, przepraszam, to jeszcze musimy... Akurat drewno tam jest, no dobra. Teraz powinno być ok. Zgarniamy od razu gotowego do działania Warriora i to jest super sprawa. On jest gotowy do działania, tak jak mówiłem, ale nie ma za bardzo z kim iść. Dopiero jutro będziemy mieli jakąś możliwość zrobienia czegoś więcej. Więc myślę, że faktycznie no, możemy go tak naprawdę wysłać w pojedynkę tylko w jedno miejsce. Naszego Jumbo. I to jest do tej pierwszej opcji tej tutaj, tego miasteczka, nie miasteczka, tylko Boże, tej wioski, a nawet lasu wróżek. Bo tutaj sobie powinien spokojnie poradzić, tym bardziej, że on co 12 obrażeń. No, to jest bez najmniejszego problemu. Robimy tak, pyk. Oboje są pokonani. To myślę, że Jumbo tutaj przejdzie jak przez masło tych przeciwników, tym bardziej, że za każdym razem znaczy, że muszę robić to i to będzie wystarczać. I teraz mamy bosika? Nie, tu nie było bosika w tej rundzie, faktycznie. I proszę bardzo, bez żadnych obrażeń. To jest dopiero świetna akcja. Dan jest zdrowy. Shop się pojawił, czyli sklepik. Ok, mamy 4 folksów gotowych do działania. Zobaczcie, wszyscy są przygotowani na akcję. My możemy co prawda wysłać tylko 3 do boju, a mamy 110 golda. Czy mogę kogoś ewentualnie ulepszyć? Myślę, że Jumbo będziesz miał lepszy mieczyk. Co ty na to? 35 golda. No my idziemy działać. Co to znaczy dokładnie? To znaczy, że wybieramy sobie team, weźmiemy króla, weźmiemy naszych warriorów do akcji, są przygotowani i idziemy eksplorować świat. I teraz co? Medium? Największa farma w świecie. Idziemy. Medium. Nie wiem, czy to jest dobry pomysł. Może to szybko wybiegam do przodu. Ale mamy limitowany czas działania. 25, słaby na bleed. Ok. Robimy ten atak, bo to zawsze dwóch walnie. Tu są aż 4, kurczę, te 4 miejsca, które musimy odwiedzić, więc tutaj troszkę nas to zamęczy. Kurde, 12 damage'u. 7, no nic, no musimy to tak walnąć po prostu. I po prostu zwykłymi atakami już ich dobijemy. Szkoda po prostu, że stracimy jeszcze hapeki do tego. No ale mówi się trudno, nic nie mam takiego, żeby zaatakować wszystkich naraz. Jeden jest pokonany. To są świnki w ogóle. Proszę bardzo. Świnki zostały pokonane. Zbieramy owocki. Nie wiem, czemu z świn wypadły owoce, wolę się nie domyślać. Teraz z kolei mamy do czynienia z kurczakami. Wow, robi się problematycznie. 12 wszystkim. Proszę bardzo. Tego już nie będziemy bili wzmocnionym atakiem. On przyzwał kolejnego. Będziemy go bili wzmocnionym atakiem. Proszę bardzo. Nie ma takiego, kurczę, przyzywania sobie towarzyszy do walki. I zwykły atak, żeby go uśmiercić w tym momencie. Zgarniamy te pieniążki, zgarniamy owocki, idziemy dalej. Teraz kurczaki. Nie ma roostera, więc nie przyzwie. I mamy też świnkę. Dobra, myślę, że co? Musimy bić w ten sposób. 12, no 12 na pewno. Niech dwa będą pokonane. I mi się teraz skończy ta energia cała. To jest problem. 3 razy szpony zadziałały.
12, no świnki nie zabijemy w ten sposób. Ale świnkę to zabijemy zwykłymi atakami już chyba 5. Myślę, że 5 wystarczy. Znaczy nie wystarczy, żeby pokonać, ale że teraz wystarczy, bo ona ma... Na litość boską. Akurat nam brakuje. Dobra, nie. Już wolę przyjąć te obrażenia na siebie. To nie jest jakaś tragedia, a przynajmniej zachowamy sobie energię na bossa, bo właśnie teraz będzie boss. I zastanawiam się, co to będzie, co na farmie. Byk jest na farmie bossem. No tak, to ma sens w gruncie rzeczy, jest to jakoś tematycznie spójne. Teraz tak, co my robimy? 5 atak dla 5 plus ataku dla wszystkich sojuszników. Proszę bardzo. On nas tutaj walnął i jeszcze nas skrwawił. No dobra, 27 strike, żebyśmy jednak coś zaczęli robić tutaj z tym byczkiem. Dużo, dużo mu to kurczę zadało obrażeń. Teraz tak, my możemy leczyć, przypomniało mi się teraz. Więc leczymy tylko jedno... Nie, leczymy wszystkich? Zaraz. A nie, to możemy stargetować tylko jedną osobę z 5, a nie, że wszystkich. Dobra, wyleczmy kolegę. Do full. Ciekawe, czy to wpływa na jego jakby ranę po walce całą. 27, proszę bardzo, pyk. To dużo mu zrobi krzywdy. Dan oczywiście cały czas krwawi. To jest tak średnio fajne, ale my pokonujemy byka w tym momencie i pokonujemy kolejnego bossa. 2350 golda. Bardzo. I dobre buty tam znaleźliśmy jeszcze. To fantastycznie. Mamy też tutaj mieczyk ulepszony. Mamy możliwość też zbudowania nowych rzeczy, ale w pierwszej kolejności ja bym chciał kogoś wysłać na trening magiczny. Myślę, że co wtedy się stanie? A, 8 damage'u. Aha, zmienimy się z króla w arcymaga. Będziemy mieli dużo obrażeń. Dalej mamy heal. A to mamy nie tylko płonięcie, ale przy okazji poison i bleed. Dobra, niech on trenuje faktycznie tą magię. To się nam może bardzo przydać. A pytanie, bo wciąż mamy golda. Slumsy, obóz, świątynia. Jak zbuduję slumsy, pozwala tworzyć kryminalistów. <laughs> Zajebiście, to jest to, co każde królestwo potrzebuje. To oczywiście, że to zrobię. To się będzie tworzyć, ja mogę zbudować kolejną rzecz. Hunting training, no i jeszcze tutaj, niech się wszystko tworzy. Mam jeszcze wciąż pieniążki, tak naprawdę. Mam też artefakt, który zdobyliśmy. Jest jedna postać, która artefaktu nie ma. Ability kosztują mniej o 5 energii. Przyda się. Teraz tak. Weapon Forge. Co możemy tutaj ulepszyć? No możemy mieczyki ulepszyć wszystkim, tak w sumie. A nie, nie wszystkim, bo nie mamy możliwości wybudowania jeszcze. A mogę zupgrade'ować 1000 golda? Nie mogę zupgrade'ować, okej. Melee training. Czy mogę kogoś wysłać na trening? Jumbo mogę wysłać, stanie się berserkerem wtedy. Jumbo, trenuj. Bo dzisiaj nie wychodzimy na żadną akcję, jak się okazuje chyba. I kogoś możemy też na odpoczynek wysłać. Dana, on się wtedy uleczy szybciej. Czy to znaczy, że resztę mogę po prostu wysłać do akcji?
Czy oni są niedostępni w sumie, bo wszyscy trenują, nie? Więc chyba nie mogę. A zerkniemy. Zaraz tutaj coś jakby mi się świeci cały czas. Jakbym mógł coś w teorii zrobić, ale nie mogę przecież. No dobra, zobaczmy. Przedmiociki nie używamy tutaj. Czy mam kogokolwiek? Nikogo nie mam do wysłania. Okej, to ja tylko chcę zobaczyć, prześpimy się dzisiaj. Flint jest healthy, czyli jest zdrowy. Dagger Sword, Temple, Camp, Slumsy, wszystko mamy zrobione. Pięknie to wygląda. I co? I możemy teraz kogoś wysłać na trening kryminalny, że tak powiem. Z Warriora zmieni się w Bruta. Okej. On będzie miał możliwości takiego dodatkowego działania debuffującego, więc myślę, że ten trening to mu tutaj zrobimy. Tutaj z kolei Hunting Training. Flint mógłby się zmienić w kapitana. Miałby łuk wtedy. To mi się też podoba, ale nie mam już na to golda niestety. Mamy jeszcze opcję treningu takiego. Wtedy Flint mógłby się stać monkiem, czyli takim bardziej tym zakonnikiem. Jak to przetłumaczyć? Kurczę, zapomniałem słowa w tym momencie. W każdym razie monkiem, z którym miałby trochę buffów, trochę damage'u i trochę debuffów. Nie wiem, czy mi się to najbardziej podoba z tych wszystkich możliwości, jednak w sumie my się zmieniliśmy w maga, prawda? Zobaczmy, jak wyglądamy teraz jako arcymag. Mamy niespecjalnie potężną różdżkę niestety, przekleństwo, leczonko i Dark Spell, który zadaje aż 50 obrażeń. Fajnie, to jest potężne. To my możemy, i mamy Berserkera, przypominam. To dużo może już zmienić w naszych walkach. Moi drodzy, tak wyglądają właśnie Tinyfolks. Taka dosyć ciekawa propozycja, która przede wszystkim charakteryzuje się bardzo fajnym, spójnym przede wszystkim stylem graficznym, pikselowym, które oczywiście, jak wiecie, mnie bardzo jarają. A przy okazji to gierka, która pozwala się stosunkowo odprężyć, trochę pokombinować. Taki bym powiedział Darkest Dungeon, tylko że łatwiejszy chyba i pozbawiony niektórych opcji. Jeśli ktoś chce po prostu bez zbędnego przekomplikowania sobie poklikać, to myślę, że to jest dla niego idealna propozycja. Dajcie znać, co wy myślicie o tej grze, jak wam się podoba w komentarzach. Lajkujcie oczywiście film, jeśli tylko wam się podobało oraz zostawcie subskrypcję, jeśli macie ochotę obejrzeć takich filmów więcej. Dzięki wielkie za oglądanie. Widzimy się i słyszymy w kolejnym nagraniu. Do usłyszenia. Hej!